Dzień dobry z kaniowsko-kambodżańskiej dżungli. Jak widzicie, szkło zniknęło. Tu już troszkę nowego dałem. Wór pełny, prawie tyle już jest. To wszystko czeka na jesień. Jak to wszystko zniknie, to ja sobie tutaj taczką i sobie to wszystko pozabieramy. Nie wiem, gdzie się wkopywać, powiem wam. Jest mega sucho. Co jest ciekawe, zobaczcie, wszędzie jest sucho, wszędzie jest pieprz, tu jest mokro. Tu nawet ślimaki przychodzą, widzicie, do tej ziemi, bo tu jest po prostu wilgotno. Tu musi być jakaś żyła wodna, nie wiem. Nie wiem, gdzie się wkopywać. Tu chyba widzę zasuwak, zamek błyskawiczny. Tak, zamek błyska-, błyskawiczny z baterią. No to może właśnie tutaj się wkopiemy teraz. Zobaczymy. O, świetlóweczka była, ale była. Patrzcie na to. Czyżby kolejny P R L? Myjemy. Użyjemy środka czyszczącego. No, moi kochani, tego się nikt nie spodziewał. Wschodnio-niemiecka marka z wysypicha wyszła. Amelinium, takie trochę zezarte, ale fajna znajdka. W domu wyczyścimy. Zobaczymy, który rocznik. O, tu jest ósemeczka. Dobra, nie będę tego niszczył. <laughs> Kolejny pieniądz. Super. I komary. Poszedłem trochę w górę. Sprawdzić, czy tutaj coś będzie wychodziło. No i sami widzicie. Coś żem znalazł. Jakaś stara torba tutaj jest. Jakaś stara torba, chyba podróżna. Może ale nie kopnąć. O, proszę. Pierwsze dzisiaj amelinium. I jakiś śmieciuch. No i tu jest siatka. A wiecie, że znowu bez magnesu przyszedłem, nie? W ogóle to wyszedłem i bez kopaczki bym tu przyszedł. Dobrze się w porę zorientowałem. Co wam chciałem jeszcze powiedzieć? Na ostatnim odcinku tak troszkę pomarudziłem, ale nie na zasadzie, że ja się tym przejmuję. Dziękuję wam za fajne komentarze. Tylko ja naprawdę się tym nie przejmuję, moi kochani. Ja po prostu chciałbym to zrozumieć. To jest ten problem, że ja tego nie rozumiem, jakie ludzie mają problemy. Kurczę, no znaczy w zasadzie to brak problemów. Sami je sobie tworzą, patrzcie, co tu wychodzi. Jaka blacha.
Taka ładna. I talerz porcelanowy z takimi przepięknymi różyczkami. Ostatnio byli u mnie wyczochrani i Natalia pokazała mi biżuterię robioną ze starych porcelanowych naczyń i powiem wam szczerze, no ja jestem zakochany. Po prostu zakochany. Coś przepięknego. Dobra, kopiemy dalej. Powiem wam, że jest mega gorąco. Tu idą siatki, jakieś śmieci, farfucle. O. No to dobrze, za niecały tydzień biorą śmieci, to sobie wezmą więcej. Szczotka z kibla. <laughs> A to co? O, kolejna konserwa. A tu jest jakiś przewód. Weźmiemy. Tu jest jakaś butla. O, kurde, poważna butla. Poważna butla po jakimś winiaczu chyba. Patrzcie gościa. O, jest grubo. Zajrzymy sobie może wspólnie pod tą torbę. Co wy na to? Tu mamy piwerko. O, jeszcze z tym plastikowym korkiem zastępczym. O, co my tam mamy? Wyskoczyła torba. O, co powiecie na to? K T A. Muszę od tyłu czytać, bo ta strona jest nieczytelna. Chyba ją sobie zostawię. Fajne, nie? Elegancka znajdka. O kurczę, to chyba nie była jedna torba tylko. Tu już widzicie, jest kamień nasypany, a tu są makarony. Makarony. O, i trzeba będzie je wybrać. Fajne, grubiutkie. Ale pokład idzie głęboko. U, idzie głęboko. Także będzie wybieranie.
O! I aluminium. I jeszcze jedno aluminium. Tu może być ciekawe złoże. Tyle makaronów. Patrzcie, jeszcze aluminium. Ładne kąski. I blacha. No nie wierzę. Znowu alum. Tyle co mi Flaming kurier oddał do Metaelo. Pozdrawiam Cię, Artur, oczywiście. I za Metaelo pozdrawiam też Mariusza, zwyczajny pięćdziesiąt. Leje się ze mnie. Normalnie się ze mnie leje. Co to było? Co to takie dziwne? Nie wiem. Muszę się trochę wyprostować, bo mnie plecy bolą. No i taką jamę Artur znowu zrobił. Miałem kopać tu, ale z ciekawości poszedłem zobaczyć tam. No i widzicie, tu jest temat rozwojowy tych gwoździ, czy co to tam jest. Kurde. Tu jest jakaś szmata. To zobaczymy przy okazji. Na żywo! Ja miałem się wyprostować. No, tam się wyprostował. No i patrzcie. Kurde. Czy wy to widzicie? To jest mosiądz. Co to jest? Mega ciężkie. Co to jest? Ech. Ech. Taka szmata, widzicie? Szmata na pszok. Co to jest, powiedzcie mi? Wielopierścieniowy laser międzygalaktyczny. A tak serio to fachowcy, a jest was sporo, za to was naprawdę szanuję. To jest w ogóle super na YouTubie, że jedno pytanie i zaraz jest odpowiedź. Kurczę, naprawdę mi się to podoba, bo wiecie, ja po prostu muszę wiedzieć, co wyciągam. Dlatego szczera prośba do was. No dajcie mi znać, co to było. Jakaś chyba część rolnicza, tak mi się zdaje. No ale tu jest kupa mosiądzu. Super znajdka. Opłacało się ciągnąć szmatę. Tu jest mała flaszeczka. Patrzcie, ile szkła już wyjąłem. Tam troszkę leży. Tyle do suszenia, bo tu też, no niestety jest mokra ta gleba. Dosyć. Tu jest taki wielki głaz, to tu już nic nie znajdziemy.
O, patrzcie. Wałek malarski znowu. Taki piękny. Mm. Alum. O kurde. Ale polsilwerek wyskoczył, no. Dobrze, że mi łap nie pociął. Leje się ze mnie. Po prostu się ze mnie leje. O. Patrzcie. Patrzcie. Aluminium ze złomikiem leżą w parze. To co? Aha. Głębokie pokłady aluminium. Znowu jakaś szmata. Znowu z jakimś skarbem. Tym razem bez. O. <laughs> Fakse. Taka, widzicie, zagramawaniczna pucha w kaniowskiej ziemi leżała. Fakse. Dobrze. Aluminium. Proszę. Aluminium. No, dzięcioł się ze mnie śmieje. Mówi, jaki frajer. Jaki frajer. Zamiast wszystko robić dla pieniędzy, to on kopie, frajer. Ja nie tylko kopię. Ja łączę pasję bycia archeologiem z ekologią. Jak dla mnie piękne połączenie. Co prawda jestem takim współczesnym archeologiem, ale jestem. Hehe. Znowu siatka. Tu jest temat na magnes. Alum. Proszę. Siodełko od roweru. Osprężynowane.
I chyba ruła. Patrzcie, jaka piękna ruła na koniec wyszła. A tylko czy to będzie koniec? Tu jest jeszcze aluminium. Tu jest jakiś wór. Wielki wór! A w tym worze jakieś złomiki. No i co? I ja chcę już iść pod prysznic, bo jest kurde mi już tak gorąco. A tu proszę, zaczęło się. No i jak ja mam iść do domu? Jestem calutki mokry. Ale po prostu ciekawość, chęć pójścia dalej, no jest silniejsza, no. Dobra, spróbujemy. O kurczę. Ale tu jest przywalone. Spróbujemy ten wór wydobyć i będziemy znikać. Chyba to idzie. A to jest taka siatka. Taka stara wiejska siatka. A w środku aluminium. No właśnie, zobaczmy, co jest w środku i będziemy spadać. Świetlówka, szkło, znowu aluminium, szkło, szkło, szkło. Tu jest jakiś kąsek złomu. O, proszę. Butelka zwrotna po nabiale. Tu była druga butelka zwrotna. Kurde, szkoda, że rozbite. Szkoda. Tam się taka jamka zrobiła, widzicie? O, proszę. Aluminiowa chochelka. Ech. No nie wierzę, kurczę, nie wierzę. Przecież to się nie kończy, patrzcie, jakie aluminium. Kurde, no. To jest szyba, a to jest alum. I jeszcze. I jeszcze ruła. Ale grubiutka, fajniutka. No, są gramy. Nie, dobra, kurde, koniec. Plecy mnie tak bolą, jestem cały mokry. Tyle śmieci, tyle urobku. Szkła widzicie co niemiara. Ech. Normalnie brakło mi słów, więc to wszystko pójdzie na pszok, te szmaty. Dobra. O ja, prysznic. Królestwo za prysznic. Trzymajcie się, papaty.